Maria Valtorta. Koniec czasów. Prekursorzy drugiego przyjścia Chrystusa oznaczeni znakiem krzyża. Napisane 24 czerwca 1943 roku. Mówi Jezus. Także dziś, w uroczystość mojego boskiego ciała, szatan zaatakował mnie w moich kościołach i w moich dzieciach. Hostia pokoju nie przechodzi uroczyście po waszych ulicach, po kwietnych kobiercach pośród śpiewów Hosanna. Upadam na zwaliska, w piekielnym zgiełku nienawiści do miłości, która wybucha z całą swoją mocą. Dzisiejszymi kwiatami, ciałem pańskim czasu gniewu, są moje mordowane dzieci. Błogosławione pośród nich są te, które upadają niewinne, te, których śmierć bez urazy staje się piękna jak u męczennika. Nie widać mojej krwi między krwią zabitych. Pozostaję w moim blasku hostii. Krew innych mnie skrapia, okrucieństwo sług nieprzyjaciela mnie rani, a wraz ze mną rani tych, którzy są hostiami jak ja. Od największej ofiary spośród was do ofiary najmniejszego dziecka poderżniętego jak niewinny baranek, jak Pan sprzedany kłamstwem nieprzyjacielowi. Wyprężone jak na mistycznym krzyżu, pomiędzy świątynią a niebem, zranione, oplwane, przebite, ubiczowane. Jednak te hostie nie są złożone w ofierze na darmo. W nich nie ma skazy nienawiści, są ofiarami. Na wieki błogosławione za to, że są ofiarami. Na moich dzieciach najdroższych, na prawdziwych synach jest mój znak. Ja was wszystkich oznaczyłem, was, którzy mnie kochacie i których ja kocham. Bardziej od tiary, która wieńczy papieskie czoło, ten znak jest boskim znakiem mojego obecnego Piotra, papieża pokoju, w którym nie fermentuje kwas nienawiści. Bardziej od jakiejkolwiek aureoli ten znak błyszczy na głowie ofiar, które wraz ze mną upadają, ugodzone bronią szatana i są prekursorami drugiego przyjścia Chrystusa. A aniołowie zburzonych kościołów, którzy się modlą i adorują zniszczone hostie, podnoszą te niewinne dusze, które w płaczu zostaną pocieszone w niebie.